Hej, hej, witam was serdecznie na moim kanale w Wishowanku, rolowanku z nowej gry Gacha Etheria. Gra wystartowała, mamy dzisiaj sobotę, wystartowała w czwartek. Jest to zupełnie nowa gacha, podobna trochę do Honkaia Star Raila, bo jest to taka turówka, ale widzę, że są tu gildie u mnie. I nawet chyba jest P V P. No ale to sobie sami ogarniecie. Polecam wam zerknąć, zobaczyć, ogarnąć. Mamy do wyboru główną postać. Jest to kobieta lub mężczyzna. W moim przypadku jest to kobieta. E, można zmienić outfity. Za prerejestrację dostajemy właśnie ten outfit, więc nawet, nawet ciekawie. Ale my tu przyszliśmy, żeby wishować. E, postacie, po których wishujemy, lecimy, rolujemy, zwał jak zwał, e, to jest Animus.
私の鞘に触れるなよ。
Tutaj mamy już jedną S S R-kę, czyli piąteczkę.
や けどするぞ。
Z tego co rozumiem, chyba każdy ją dostaje. No a tutaj mamy summony. No i to dzisiaj będziemy na odcineczku robić. Kochani, mamy tak, dwa limitowane banery, gdzie mamy Freya, która mi się bardzo podoba i po nią pójdę. Tak wiem, to seksowne wycięcie. No nie jest seksowna, ale jest ładna bardzo. E, mamy drugą limitowaną postać, co jest rzadkość, żeby były aż dwa limitowane banery. To jest Pan Masia. Mesjacha mi się kojarzy, ale jest ciekawy, ale nie dla mnie. E, mamy jeszcze coś takiego jak Extra Summon. Tutaj nie mamy. E, Permanent Summon, czyli zwykłe, że możemy trafić każdą z tych postaci. I jeszcze ten, który ominęłam, to jest Target Summon. Też jest fajne, możecie sobie wybrać wszystkie piąteczki, które aktualnie są, poza dwoma limitkami. E, ja miałam trochę problem, bo podoba mi się ta lisica, ale jest urocza też ta Mia. Celince mi się podoba, Tsukiyo mi się też podoba i Rosa. E, Lung, Lingluo polecam nie lecić po panią, bo pani jest za darmo, jak oczywiście zrobi się jakąś tam ilość questów. E, ale oczywiście mamy trochę tych wishy nazbieranych, więc polecimy po limitkę Freję. Zobaczmy, czy nam dopisze e, szczęście. Widzę, że gwarantowana postać jest w osiemdziesięciu summona, czyli praktycznie jak większość gier gacha. Niektóre mają setkę, ale większość ma osiemdziesiąt. E, widzę, że ten baner kończy się za około siedem dni. Wiem, że piszę sześć dni, szesnaście godzin, ale to dla mnie siedem dni praktycznie. Lecimy. Była tylko jedna dziesiąteczka robiona. Nie wiem, gdzie tu mamy się spodziewać efektu.
こ んに ちは。
Chyba nie ma.
風紀委員の 風見和代よ。
Kazuyo the River. E, fajna jest.
そ んなに見つめ てどうしたの？
Podoba mi się.
To już mamy na pewno S R K, ale czy będzie S S R K? Chyba nie. Wydaje się, że nie było, e, animacji.
ダイナだ。よろしく頼む。
O proszę, ale fajna Dina.
ところで、必 要で あれば、ここ に リスクア セスメント。
Nie wiem w ogóle, jakie są S R-ki tutaj, ale ona mi się podoba.
お初にお目にかかります。
O, facet Kraken, walczyłam z nim niedawno.
私 はこ ういう。
Okej! trzy T, okej, nie wiem. Nie widzę, żebym dostawała jakiejś dodatkowej waluty, więc podejrzewam, że nie ma tutaj czegoś takiego jak sklepik, żeby sobie wykupić Wisha. Chociaż może jest, bo jest jakaś anima Krystal. Okej. To było dziesięć, dwadzieścia. Ej, ciekawa jestem, czy ten fiolecik, który leci, to pokazuje nam, że nie będzie chyba. Chyba jest fiolet.
おいらの名前、ビ クトル。
O Boże, jakiś ty brzydki chłopie. Ten numer czterdzieści jeden jest dosyć ładny.
私 が来た理由は気にしなくていい。
Mizuko Makoto.
あなたの指示に従い、あな たを守る。
Ale wielkie ma dłonie. A, jest fajna. Okej. Jak na razie jest dobrze. Lecą dosyć dużo tych eserek. trzydzieści. Czy to już była... Nie, to byłaby za szybka animacja. Mi się wydaje, że ten ekran, który pokazuje. Teraz też pokazał fiolecik. Więc trzydzieści nie. A że czterdzieści byłoby fajnie przed osiemdziesiątką. Mogłabym jeszcze pójść po tamtą panią.
こんにちは。千秋と 言 います。
Chiaki! Jezu, ona jest słodziaśna! To ja będę się bardziej z S R chyba cieszyć niż z S S R-ki. czterdzieści. Leci pan fioletu, a mi się wydaje, że to by było za szybko. O, nie.
ダイナだ。
I znowu Dina widzę.
よ ろしく。
こ、こんにちは。
Chiaki de Echo.
千秋と言います。
To jest druga Chiaki.
だいじ ゅ うさん区高等。
Ona jest jako bosik. Taki ma mini bosik, można by powiedzieć, do pokonania w challenge'u. Myślę, że już więcej tutaj mi nie dopiszę. Dobra, pięćdziesiąt. O Jezu, będzie, będzie leciało do końca, nie ma co.
ダイナだ。
A Dina, coś się uparłaś z tym przychodzeniem,
よろ しく 頼む。
お初にお目にかかります。
kochana. O, drugi kraken. Znaczy krakenem nie będę grać, nie podoba mi się. Ale dwie czwóreczki, git. Teraz sześćdziesiąt.
Coś jakby chciało mi na to złoto, ale nie idzie.
私に何かご用？
Turandot.
一緒に出かけるなら。
Nowa, okej. Nie będę robiła skipa. Jedna tym razem, no okej. Okay. siedemdziesiąt. Rozumiem, że dalej nie mam. Jestem ciekawa, czy faktycznie ekran wtedy świeci na złoto.
今日は新しい友達ができるって、ハトさんの言ってたこと は本当だっ たんで。
O, Sania! Ja chciałam mega. Ja nie wiedziałam, że ona jest czwórką. Myślałam, że piątką jest. Ale faktycznie nie było w wyborze piątek, więc... O, jak jesteś healerem, to ja cię biorę, kochana. I teraz powinno być. A, jednak faktycznie jest animacja złota też.
会えて嬉しいわ。
Proszę. Jest Freya, kochani, wygraliśmy to.
もう夢の中 で出 会っているか もしれないけど。
Mamy Freję, mamy Freję, mamy Freję. Chwilka. Rzut ekranu robimy. Freya jest. Okej, ja jestem zadowolona. Jest udane.
お初にお目にかかります。
Ale wysoko trzeba było, kurczę, lecieć. Ale jest Freya. To w ogóle ona jest chyba supportem. Jeśli ona jest supportem, to trochę dupiacie. No, chyba jest, z tego co rozumiem. Nie mam pewności, ale wydaje mi się, że jest, więc będzie trochę beznadziejnie, bo y, S R K mi się podobała na support. Będziemy skipować w takim razie. Nie ma. Bo po co ta animacja ma lecieć? Jak faktycznie ona na samym starcie pokazuje nam, a, że jest y, S R K, a nie S S R K.
こんにちは。風紀。
I zeskipiemy tu. Dobra. No. Nie ma.
君が僕のバディか？
O Boże, jaki dziwak.
一つい。
Tego jeszcze nie było.
Uf, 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 uf. A mamy Summon Shop. Zobaczmy, jak wygląda Summon Shop. Mam tysiąc. Okej, ja widzę, że... A nie, mamy Wishe. I możemy wykupić animusy. Ale trzeba mieć cztery tysiące. To... I ja wolę sobie to wykupić. Okej. I co? Dokupimy se. Tak jest. trzydzieści. O, tu trzydzieści już mam złotko, kochani. Dobrze. Ja mam nadzieję, że jak ja sobie wybrałam ją, to ona jest od razu.
こ ん にちは。風紀委員の風。
ライナだ。よろしく。
O, będą aż trzy fajne postaci. Jeszcze jedna eserka. I daj się lisicę. Żeby to była lisica. Na końcu będzie.
自己紹介なんていらないわよね。
Proszę, wybrana przeze mnie pani Xiada jest.
言っとくけど、こっち はスケジュールが詰まってるの。細かいことは頼んでこないでね。
I ja jestem w siódmym niebie. I ja już więcej i nie muszę, kochani, wishować. Ja jestem zadowolona. Zobaczmy tylko, czy... Sprawdźmy tylko, że jak ja zmienię, to są strzelcy, to są jacyś ci. No tych nie będę szła ze względu na to, że tamta mi wpadła. Ten mi się podoba, bo jest cutaśna. Zobaczmy, czy coś ten... Faktycznie, macie tylko raz możecie, więc sobie musicie ostrożnie wybrać, którą postać byście chcieli, bo tylko raz. A, pisze, że gwarancja w czterdziestu wishach, no to my mieliśmy w trzydziestu. E, nie ma tutaj już wishowania po broni, ani po nic, więc... Cóż, zobaczmy sobie naszą panią i to będzie e, na tyle w dzisiejszym
私 の鞘に触れるなよ。やけどするぞ。
プライベートな時間の撮影はご遠慮くださる？
odcinku. Ona jest przepiękna. Muszę ją tylko garnąć, bo ja jeszcze w ogóle nie, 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 nie za bardzo łapię, co jest tutaj healerem, co tutaj nie jest.
あら、見とれたかしら。
Aha, ona jest od. A to nie jest w ogóle to nawet, bo teraz widzę. Reason, Odd, Hollow, Disorder, Constant. Okej. Trochę tego nie złapam. Okej, teraz łapię. To nie wiem, gdzie zobaczyć, że coś jest healerem.
探検の道に何か困難があれば、冒険家を召喚すればなんと かなりま すよ。
A, dobra, musi być.
一緒に夢へ入りたいの？
Oh my god, Freya, jesteś piękna!
言って おくけど、夢の中って危険なのよ。
Ja nie żałuję tego, że wiecie. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Jeśli chcielibyście zagrać, gram na Europa. Tutaj macie moje I D. Możecie też dać nick z cyferkami po niku.
I tyle. Polecam wypróbować, bo gierka naprawdę jest fajna. Fajnie wygląda. Na pewno nie wciągnie was tak jak Genshin, Honkai Star Rail, Z Z Z czy W W A, ale na, dla mnie spoko. Czasami w niektórych grach troszeczkę nuda wieje, bo eventy jakieś tam się skończyły, jest koniec patcha. Czy nie ma nic ciekawego, to wtedy odpalcie taką gierkę, szczególnie że ona jest dosyć prosta, łatwa, przyjemna, więc nie powinno być problemu na telefonie grać. To będzie tyle ode mnie, trzymajcie się, życzę wam miłego dnia, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Chcecie pograć w gierki, wpadajcie na Discorda. Trzymajcie się, hejo!